Bogurodzica, dziewica, Bogiem sławiena Maryja, u Twego Syna, Gospodzina, Matko zwolena, Maryja, ziści nam, spuści nam, Kyrieleison, Twego dziela Krzciciela, Bożycze, Usłysz głosy, napełń myśli człowiecze. Słysz modlitwę, jąż nosimy, a dać raczy, jegoż prosimy, a na świecie zbożny pobyt, po żywocie rajski przebyt. Kyrieleison. Maryjo, Królowo Polski, Maryjo, Królowo Polski, jestem przy Tobie, pamiętam, jestem przy Tobie, pamiętam, czuwam. Maryjo, Królowo Polski, Maryjo, Królowo Polski, jestem przy Tobie, pamiętam, jestem przy Tobie, pamiętam, czuwam. Maryjo, Królowo Polski, Maryjo, Królowo Polski, jestem przy Tobie, pamiętam, jestem przy Tobie, pamiętam, czuwam.
Maryjo, Matko i Królowo nasza, w godzinie apelowej modlitwy przychodzimy do Ciebie z ufnością, miłością i nadzieją. Przychodzimy do Ciebie, Maryjo, Matko Adwentu, stajemy w radosnym oczekiwaniu na przyjście Chrystusa. Niepokalana Dziewico, niech będzie pochwalone Twojej łaski pełne poczęcie. Wraz z posłannictwem anioła nadeszły ostatnie godziny wielkiego Adwentu ludzkości. Wyczekiwanie świata na Zbawcę spełniło się, bo Ty, święta Panno Maryjo, w imię całej ludzkości odpowiedziałaś boskiemu postanowieniu tak, fiat. Stałaś się nową Ewą, matką wszystkich żyjących, matką dzieci Bożych. W cichych miesiącach oczekiwania, w czas błogosławiony, gdy pod sercem nosiłaś Jezusa, przygotowałaś się na świętą noc rozwiązania. Wiedziałaś, że wtedy Twoje oczy po raz pierwszy ujrzą Syna Bożego. Daj i nam, byśmy godnie przygotowali się na nadchodzące święta. Maryjo, Święta Boża Rodzicielko, czas Adwentu i Rorat to czas radości i wesela. Pan już blisko, cieszcie się i weselcie z całego serca. On jest pośród nas. A jeżeli On tak blisko, nie boję się, nie lękam, bo mój Pan przychodzi, aby mnie wyzwolić, aby mnie podźwignąć z upadku, wyzwolić ze zła i grzechu, aby mnie zbawić.
Jeżeli On jest blisko, trzeba odłożyć troski na bok, a przejąć się tylko tym, aby Mu zawierzyć i zaufać, aby uwierzyć w Jego miłość, w Jego nieskończone miłosierdzie, bo dla mnie Bóg stał się człowiekiem. O mądrości, która przychodzisz z ust Najwyższego, o Adonai, wodzu Izraela, o korzeniu Jessego, daj nam znak narodom. Daj znak na wschodzie, blasku światła wieczności, słońce sprawiedliwości, o Królu Narodów i kamieniu węgielny, o Emanuelu. Co mam czynić, pytały rzesze Jana Chrzciciela, pytały adwentowego proroka z nad Jordanu. Pytamy i my, a on wszystkim zalecał miłosierdzie, wierne pełnienie swoich obowiązków, miłość Boga i każdego człowieka. Bo jeżeli i ja będę miłosierny, jeśli i ja troszczyć się będę o wierność Jemu, wtedy Pan Bóg mój będzie blisko mnie. Wtedy pokój Boży zapanuje we mnie. Wtedy będę gotowy na bliskie przyjście Pana. Matko adwentowego oczekiwana, Matko nieskończonej radości, raduj się, miłosierna pocieszycielko udręczonych i zgnębionych. Raduj się, bo przez Twoją modlitwę szybko uśmierzasz gniew Boga. Raduj się, bo swym zwycięskim gestem poskramiasz nasze namiętności. Raduj się, potężna budzicielko sumień uśpionych. Raduj się, albowiem napełniasz lękiem i drżeniem piekło i wszystkie złe duchy. Raduj się, boś otwarła bramy niebios wszystkim. Wesel się, nasza radości, i chroni nas pod Twym świętym płaszczem od wszystkiego złego. Maryjo, Królowo Polski, każdy dzień kończymy z Tobą w tej jasnogórskiej kaplicy.
Kończymy przy Tobie, Matko Boga i ludzi. Dotykamy Ciebie spojrzeniem, dotykamy pragnieniem łask, których jesteś pełna. Wzywamy Ciebie w potrzebie. Przychodzimy tu zawsze, gdy Kościół, Ojczyzna, świat, gdy ktoś bliski, gdy nasze serce już nie wytrzymuje, gdy potrzebujemy oparcia, otarcia łez, Bożego światła, przychodzimy tu, na to święte miejsce. Wołamy, słuchamy, przyrzekamy. Królowo Polski, stajemy do Ciebie, przed Tobą, a do Ciebie stosujemy tyle nazw, wołań, imion najbliższych, przybliżających nam Ciebie. W tych wołaniach ujawnia nam się Twoja tajemnica. Jesteś wielka i bliska, jesteś Boża i ludzka, służebniczka i łączniczka nieba z ziemią. Jasnogórska Matko Kościoła, każdego dnia w modlitwie apelowej pamiętamy razem z Tobą o Kościele, Ojczyźnie, o wielu sprawach, ludach i narodach, o rodzinach naszych. Święta Maryjo, jest Adwent. Trwa nasza zaduma nad dziejami zbawienia i nad dziejami naszej duszy. Trwa Adwent Kościoła, który na nowo chce zobaczyć Chrystusa i ukazać Go światu. Maryjo, nasza Matko i Królowo, święty Jan Paweł drugi mówił, że Ty jesteś pamięcią Kościoła. Ty pamiętasz o dziełach Boga, choć ludzkość o nich zapomina. Ty jesteś gwiazdą Adwentu. Świeć, gwiazdo Kościołowi i ludzkości. Świeć nam, gwiazdo roratnia, zaranna i wieczorna. Pani nasza Jasnogórska, modlimy się za cały Kościół Chrystusowy. Polecamy Ojca Świętego Franciszka, naszych księży biskupów, księdza arcybiskupa Stanisława Gądeckiego, przewodniczącego Konferencji Episkopatu Polski, Modlimy się za naszego księdza arcybiskupa Wacława Depo, za kapłanów, misjonarzy, alumnów, osoby życia konsekrowanego. Prosimy o nowe powołania do służby Bożej, o powołania do zakonu Paulinów. Polecamy naszą ojczyznę, pana prezydenta, premiera, wszystkich rządzących. Polecamy radiosłuchaczy, telewizów i internautów, Polaków żyjących na emigracji, wszystkich chorych i cierpiących, przebywających w domach, szpitalach i hospicjach. Polecamy wszystkie intencje wpisane do apelowej księgi. Modlimy się za naszych zmarłych. Polecamy świętej pamięci Artura Kucińskiego, obrońcę życia pro-life. Modlimy się o kanonizację księdza Jerzego Popiełuszki. Dziękujemy za dar beatyfikacji księdza kardynała Stefana Wyszyńskiego, prymasa tysiąclecia. Prosimy o dobre przygotowanie do tej uroczystości. Modlimy się o beatyfikację księdza kardynała Augusta Hlonda. Łączymy się z parafią świętego Marcina w Konarzewie w archidiecezji poznańskiej, do której przybyła dzisiaj Maryja w świętym wizerunku nawiedzenia. Polecamy pielgrzymów dnia dzisiejszego, uczestników dzisiejszego jasnogórskiego koncertu, solistów, zespoły, chóry, prowadzących, wszystkich przygotowujących ten wielki świąteczny koncert muzyczny. Polecamy uczestników Jasnogórskich Dni Skupienia, a także Ośrodek Dzieci i Młodzieży Niepełnosprawnych z Rusinowic, diecezji gliwickiej, kleryków trzeciego roku Wyższego Seminarium Diecezjalnego z Kielc. Oddajemy Ci, Maryjo, wszystkich pielgrzymów zorganizowanych, indywidualnych z kraju i zagranicy, którzy dzisiaj nawiedzili jasnogórskie sanktuarium. Maryjo, Święta Boża Rodzicielko, polecamy Ci wszystkich obrońców życia, życia, wszystkie ruchy i stowarzyszenia, które bronią ludzkie życie od poczęcia do naturalnej śmierci. Maryjo, Matko Matek oczekujących, oddajemy Ci wszystkie poczęte dzieci. Oddajemy matki i rodziny, aby pozostawili swoje dzieci przy życiu. Błagamy Cię i prosimy, Matko Adwentowego Oczekiwania, niosąca nam wszystkim Boże Dziecię Jezusa Chrystusa, Zbawiciela świata. Wstawiaj się za nami do Boga, abyśmy uwierzyli, że Bóg jest miłością, miłosierdziem, że jest miłującym Ojcem. Rozważamy tajemnicę Kany Galilejskiej. Ojcze nasz, któryś jest w niebie, święć się imię Twoje, przyjdź królestwo Twoje, bądź wola Twoja, jako w niebie, tak i na ziemi. Chleba naszego powszedniego daj nam dzisiaj i odpuść nam nasze winy. My odpuszczamy. Nie wódź nas na pokuszenie, ale nas zbaw ode złego.
Amen. Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus.
Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami, teraz i w godzinę
Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus.
Święta Maryjo, Matko Boża,
Módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen.
Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami, błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus.
Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen.
Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus.
Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen.
Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus.
Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę Amen.
Śmierci naszej. Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus.
Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen.
Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus.
Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen.
Zdrowaś Maryjo, łaskiś pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus.
Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen.
Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus.
Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen.
Zdrowaś Maryjo, łaskiś pełna, Pan z Tobą, błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus.
Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, w godzinę śmierci naszej. Amen. Chwała Ojcu i Synowi, i Duchowi Świętemu. Królowo Polski, Tobie się zawierzamy, oddajemy naszą ojczyznę, parafię, nasze wspólnoty, nas zgromadzonych na apelowej modlitwie do Ciebie wołamy pod Twoją obronę. Uciekamy się, Święta Boża Rodzicielko, naszymi prośbami, raczy nie gardzić w potrzebach naszych, ale od wszelakich złych przygód raczy nas zawsze wybawiać. Chwalebna i błogosławiona, o Pani nasza, orędowniczko nasza, pośredniczko nasza, pocieszycielko nasza, Synem Twoim nas pojednaj, Synowi swojemu nas polecaj, Twojemu Synowi nas oddawaj. Modlimy się do świętego Michała Archanioła. Święty Michale Archaniele, wspomagaj nas w walce, a przeciw niegodziwości i zasadzkom złego ducha bądź naszą obroną. Złego Bóg pogrążyć raczył, pokornie o to prosimy, a Ty wodzu niebieskich zastępów, szatana i inne duchy złe, które po świecie krążą, mocą Bożą do piekła. Pan z wami. Niech was błogosławi Bóg Wszechmogący, Ojciec i Syn, i Duch Święty.
Bardzo dziękuję Państwu za wspólną modlitwę apelową. Z Jasnej Góry transmitowaliśmy to nabożeństwo, a rozważanie poprowadził ojciec Ignacy Rękawek. Pozdrawiamy serdecznie stróżów Jasnej Góry, ojców i braci Paulinów.
Szczęść Boże, Ewelina Wiśniewska, witam Państwa i zapraszam na wieczorne wydanie informacji dnia. Wszystko wskazuje na to, że Polska nie zawetuje unijnych planów osiągnięcia neutralności klimatycznej w dwa tysiące pięćdziesiątym roku. Premier Mateusz Morawiecki negocjuje rozwiązania, które mają zapewnić finansowanie transformacji energetycznej w Polsce. Kluczowe jest to, by nie odbywało się to kosztem środków na politykę spójności i politykę rolnictwa. Jednak jeśli radykalne plany Brukseli wejdą w życie, będą oznaczały likwidację polskich kopalń, elektrowni węglowych oraz przemysłu ciężkiego. Pod znakiem zapytania stanie też możliwość wykorzystywania gazu ziemnego i ropy.
Nowy przewodniczący Rady Europejskiej Charles Michel liczy na porozumienie wszystkich państw członkowskich w sprawie neutralności klimatycznej.
Mam nadzieję, że osiągniemy porozumienie. Neutralność klimatu jest bardzo ważnym celem.
Unia miałaby osiągnąć neutralność klimatyczną już w dwa tysiące pięćdziesiątym roku.
Te dokumenty, które w tym momencie są dyskutowane w Unii Europejskiej, powinno się nazywać polityką dekarbonizacji, a nie polityką neutralności klimatycznej. Dlatego, że tam chodzi o pozbycie się ogólnie paliw kopalnych ze sposobu wytwarzania energii.
Podkreśla Paweł Sałek.